I witam po krótkiej przerwie. Teraz chciałbym pokazać dwa ciekawe urządzenia, które przywiozłem dzisiaj ze sobą do studia. Jedno leży za moimi plecami. To jest router Wi-Fi. Początkowo może się wydawać dość normalny. Nie jest to jakieś urządzenie, które zaskakuje swoim wyglądem. Ma 4 składane antenki, ma 4 porty RJ45 z tyłu obudowy, gniazdko zasilania, przycisk reset i to wszystko. Więc wydaje się, że jest to urządzenie, które niczym się szczególnym nie wyróżnia. No z wyjątkiem oczywiście tego odważnego designu. Ale tak naprawdę dwoma rzeczami się to urządzenie rzeczywiście cechuje. Po pierwsze, jest to router firmy, uwaga, Huawei. To jest pierwsze tego typu urządzenie Huawei, które trafia na polski rynek. Od razu jest to urządzenie bardzo nowoczesne, czyli z technologią Wi-Fi 6, o której mówiłem w jednym z odcinków programu ITbiznes, a tak naprawdę Wi-Fi 6 Plus, co zaznaczono nawet na jednej z anten. Jest tu taki właśnie napis Wi-Fi 6 Plus. Aczkolwiek nie jest to oficjalny standard, nie ma takiego standardu jak Wi-Fi 6 Plus, to jest nazewnictwo tylko i wyłącznie Huawei, które oznacza, że ten router ma dużo większą moc niż przeciętne routery Wi-Fi 6, które są na rynku, co oznacza, że ma dużo większy zasięg. Jest to urządzenie, które przeznaczone jest do domów, a także do małych biur, ale dlaczego akurat mówię o nim w programie przeznaczonym dla przedsiębiorców, bo przecież nasz kanał jest przeznaczony przede wszystkim dla przedsiębiorców, dla biznesmenów. To jest urządzenie, które bardzo dobrze sprawdzi się na przykład w kawiarenkach. I teraz dlaczego? Otóż funkcja, której ja tak naprawdę nie widziałem w żadnym innym routerze tego typu, to NFC wbudowane. Tutaj jest nawet specjalna naklejka, która pozwala bardzo szybkie parowanie się z tym urządzeniem ze smartfonami. Czyli jeżeli my chcemy się połączyć z Wi-Fi, to nie musimy wyszukiwać tego Wi-Fi przy pomocy smartfona, nie musimy potem wklepywać hasła do Wi-Fi, tylko wystarczy, że wyciągniemy telefon z kieszeni, przyłożymy go, telefon od razu na ekranie w tej chwili, ja to może mi się uda pokazać, jak to działa. Aha, mówi, że w tej chwili akurat już nie działa, ponieważ ja już wcześniej konfigurowałem ten telefon z tym urządzeniem i rzeczywiście sprawdzałem, czy działa. To jest akurat telefon Samsunga, bo ciekawiło mnie, czy router Huawei działa tylko i wyłącznie ze smartfonami Huawei, czy również z innymi urządzeniami. Udało mi się połączyć właśnie z telefonem Samsunga, czyli przyłożyłem tutaj w tym miejscu. Mój telefon zapytał, czy chciałbym się połączyć z siecią Wi-Fi, która się nazywa Huawei AX3, bo tak się to urządzenie nazywa, Huawei WiFi AX3. Ja zatwierdziłem, tak, chcę i mój telefon automatycznie się z tym routerem połączył. Czy jest to o tyle właśnie wygodna opcja, że jeżeli mamy chociażby restaurację i w tej restauracji regularnie przychodzą do nas nasi klienci i podchodzą do nas, przepraszam bardzo, czy jest tu jakiś dostęp do Wi-Fi, czy mogę dostać hasło do Wi-Fi. Za każdym razem musimy tam jakąś karteczkę podawać albo musimy pokazywać na ścianie wywieszone hasło do Wi-Fi, a tutaj po prostu wystarczy to urządzenie postawić gdzieś w jakimś widocznym miejscu, gdzieś na ladzie na przykład koło kasy i każdy chętny, kto chciałby się połączyć z Wi-Fi, wystarczy mu pokazać, proszę bardzo, proszę przyłożyć swój smartfon do do tego szarego pola i on się automatycznie połączy, nie musi pan czy pani wklepywać żadnego hasła Wi-Fi. Więc jest to oczywiście bardzo wygodne takie rozwiązanie we wszystkich takich miejscach właśnie jak restauracjach, stacje benzynowe, wszędzie tam, gdzie klienci chcą skorzystać z Wi-Fi i chcielibyśmy im dać dostęp do tego Wi-Fi w bardzo szybki i prosty sposób. To urządzenie oczywiście jest dość mało rozbudowane. Nie ma tutaj chociażby na przykład portu USB, nie można podłączyć drukarki. Raczej służy do tego, żeby się łączyć z internetem po prostu. Nie ma zbyt wielu dodatkowych funkcji. Ciekawostką jest również to, że ten router został zbudowany na systemie operacyjnym Huawei Harmony OS. Czyli jest to jedno z pierwszych urządzeń, chyba pierwsze, które tak naprawdę mam w swoich rękach tutaj w Polsce, które zbudowano na bazie tego, czy które ma zainstalowane oprogramowanie Harmony OS, które w innej wersji prawdopodobnie trafi również do przyszłych smartfonów Huawei. Po zalogowaniu ten interfejs tego urządzenia jest bardzo prosty, konfiguracja jest bardzo prosta. Wygląda jak interfejs tak naprawdę wielu innych routerów, czyli nie ma tam zbyt wielu jakichś funkcji, nie ma obsługi myszką na przykład. Wszystko się, znaczy myszką może jest, bo oczywiście to jest w przeglądarce jest obsługiwany ten interfejs, natomiast chciałem to akurat porównać do BIOSu. Stąd akurat to moje skojarzenie z myszką. Natomiast interfejs wygląda dość standardowo, oprócz tego, że sama konfiguracja to jest kwestia takiego wizarda, tam wszystkie opcje można za pomocą tego wizarda ustawić. Mnie skonfigurowanie tego routera zajęło może 30 sekund, więc jest to bardzo proste w użyciu urządzenie. Zapewnia transmisję danych na poziomie 3000 megabitów na sekundę. Czyli to jest dość szybko jak na Wi-Fi 6, ale to nie jest oczywiście szczyt możliwości Wi-Fi 6. I jest to urządzenie, które jest relatywnie niedrogie. W takiej wersji, którą akurat trzymam, ma czterordzeniowy procesor i kosztuje 399 zł. Natomiast jest jeszcze wersja trochę wolniejsza z dwurdzeniowym procesorem i ona kosztuje 249 zł, o ile dobrze pamiętam te ceny. Czyli nie jest to jakieś bardzo kosztowne urządzenie, a do takich właśnie punktów usługowych jak restauracje, jak sklepy małopowierzchniowe czy stacje benzynowe jest to dość ciekawy zakup. Ale w moich przepastnych kieszeniach spodni mam jeszcze jeden smartfon. Jest to takie urządzenie, to jest realme X50. Realme X50 Pro już pokazywałem w jednym odcinku naszego programu. To był taki smartfon flagowy. Ten realme X50, jakiś tutaj mi opcję w tej chwili wyrzucił. Ten realme X50 to jest urządzenie, które jest o tyle ciekawe, że według zapewnień producenta będzie to najtańszy smartfon 5G na polskim rynku. Na razie w chwili, gdy akurat nagrywamy ten program, jeszcze nie znana jest ostateczna cena tego urządzenia, natomiast prawdopodobnie będzie oscylowała wokół 1600-1700 zł brutto dla użytkownika końcowego. Jest to urządzenie, które oczywiście nie ma aż tak dobrych parametrów jak realme X50 Pro, który pokazywałem wcześniej. Natomiast cały czas ma to urządzenie bardzo dobre parametry.
Z takich ciekawych rzeczy w przypadku tego urządzenia, tutaj jest procesor, o, muszę go odblokować, procesor Snapdragon 765G. Nie jest on oczywiście tak szybki jak 865G, który jest montowany w najszybszych smartfonach, które w tej chwili są dostępne w sprzedaży. Dostępny jest w wersjach 6, 8 i nawet 12 GB pamięci RAM i 128 lub 256 GB przestrzeni na dane. Czytnik linii papilarnych w przypadku tego urządzenia znalazł się z boku, na prawej krawędzi, czyli ja, żeby odblokować to urządzenie, wystarczy, że go chwycę po prostu w dłoń i on jest odblokowywany. I to, co jest również ciekawe w przypadku tego urządzenia, to jest ekran, czyli ten ekran jest odświeżany z częstotliwością 120 Hz. Co też w ogóle widać, że podczas pracy, jeżeli się tutaj jakikolwiek wyświetla opcję, to jest akurat jeszcze nowe to urządzenie, ja dopiero co rozpakowałem z pudełka, więc jeszcze nie mam wszystkiego pokonfigurowanego, ale wszystkie aplikacje uruchamiają się natychmiast i animacje, które widzimy na ekranie, są rzeczywiście natychmiastowe. To od razu widać tą różnicę w stosunku do normalnych smartfonów, z jakich korzystamy. W przypadku takich popularnych smartfonów, w których to odświeżanie jest na poziomie 60 Hz, zwłaszcza na przykład przy przewijaniu ekranu, widać, że ten obraz tak troszeczkę szarpie. Trochę to trudno jest spostrzec, jeżeli się nie porówna właśnie do tego typu urządzenia, do takiego smartfona, który ma ekran 120 albo przynajmniej 90 Hz. Ale zapewniam, że jeżeli weźmiecie tego typu smartfon 120 Hz czy z ekranem 120 Hz do ręki i zaczniecie przewijać ten ekran tego smartfona, zobaczycie, że ten obraz jest taki właśnie bardzo płynny. To trudno jest to opisać, ale od razu czuć, że wszystkie animacje, przewijanie obrazków, menu rzeczywiście jest bardzo płynne. Natomiast oczywiście najważniejsza cecha tego smartfona to nie sam ekran. Ekran jest tylko jednym z kilku parametrów, ale właśnie technologia 5G. Ten smartfon ma modem X52, który obsługuje bardzo dużo częstotliwości 5G, łącznie z tymi niskimi częstotliwościami 2100 czy 2600 MHz, więc powinien ten smartfon działać w bardzo wielu polskich sieciach. O tym też opowiadaliśmy, że 5G, które dostępne jest w Polsce, jest ograniczone do takiej częstotliwości właśnie jak 2100 czy 2600 MHz i trzeba dobierać konkretnego smartfona do konkretnego operatora. Ja jeszcze nie zdążyłem przeprowadzić testów realme X50 5G właśnie w polskich sieciach, więc jeszcze trudno mi określić, w których sieciach ten smartfon działa, w jak wielu, wielu tych sieciach można używać technologii 5G, ale ze względu właśnie na ten nowy modem, że to jest X52, a nie X50, prawdopodobnie można rzeczywiście wykorzystywać w wielu polskich sieciach, które już technologię 5G oferują. Tu jeszcze z takich ciekawostek, jeśli chodzi o to urządzenie, to oczywiście poczwórny aparat foto, czyli też powinien ten smartfon robić bardzo dobrej jakości zdjęcia. Ja tego jeszcze nie zdążyłem sprawdzić, więc trudno mi powiedzieć, czy rzeczywiście są to na takim topowym poziomie zdjęcia, ale jest to oczywiście funkcja zdjęć nocnych, jest teleobiektyw, jest obiektyw szerokokątny, więc wszystkie te obiektywy, które potrzebujemy we współczesnym smartfonie. I jest również funkcja szybkiego ładowania.
Tutaj ciekawostka, którą pokazywałem w przypadku smartfona realme X50 Pro, było to, że tamten smartfon miał ładowarkę 65 W, czyli to była ładowarka, która pozwalała naładować tego smartfona od 0 do 100% w 30 minut. W przypadku tego modelu X50 ta ładowarka jest wolniejsza. Tutaj dołączona ładowarka, która jest w zestawie, to jest ładowarka 30-watowa. Nadal jest to bardzo szybka ładowarka. Nadal ona w 30 minut takiego smartfona potrafi naładować do 70%. Czyli jeżeli biegniemy na jakieś spotkanie i nie mamy czasu, żeby tego smartfona podładować, wystarczy, że dosłownie na chwilę podłączymy go do ładowania na takie 15-20 minut i możemy o kilkadziesiąt procent zwiększyć naładowanie akumulatora. Więc w przypadku takich zastosowań biznesowych, gdzie często mamy rozładowany ten smartfon, biegniemy na spotkanie, okazuje się, że smartfon ma 12% energii, wystarczy dosłownie ten kwadrans na ładowarce i można tę energię tutaj uzyskać, troszkę większy ładunek w akumulatorze. Więc jest to potencjalnie ciekawe urządzenie. Ma również podwójną kamerę z przodu, czyli też powinno robić bardzo dobre zdjęcia selfie. To, co producent podkreśla chociażby na pudełku tego urządzenia, że tu działają wszystkie usługi Google, co jest trochę takim przytykiem w kierunku Huawei'a. Jest tu również NFC, są płatności zbliżeniowe, czyli jest to taki kompletny smartfon, bardzo szybki, z tym nowoczesnym procesorem, z 5G i tak jak wspomniałem na początku, według zapewnień firmy realme ma to być jeden z najtańszych albo najtańszy smartfon na polskim rynku z modemem 5G. Będę do tego urządzenia jeszcze wracał, jeszcze dokładnie muszę sobie przetestować, więc dam znać, czy udało mi się uruchomić w sieciach Plus, Orange, Play czy T-Mobile. I to tyle w tym odcinku programu ITbiznes. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Dziękuję bardzo.